Rolnik szuka żony osiem, nagrania finałowego odcinka Rolnik szuka żony wczoraj, jedenastego listopada, godzina trzynasta szesnaście, udostępnij, komentuj, dwadzieścia dziewięć, finałowy odcinek programu Rolnik szuka żony nagrano tradycyjnie w Kazimierzu Dolnym nad Wisłą. Jak wyglądali bohaterowie produkcji T V P? O czym opowiadali Kamila, Elżbieta, Stanisław, Kamil i Krzysztof. Rolnik szuka żony to program, który od lat podbija serca Polaków. Szczerzy i naturalni uczestnicy, kierujący się potrzebą, jaką jest znalezienie sobie partnerki tudzież partnera oraz wspaniała prowadząca w postaci Marty Manowskiej, już od ośmiu edycji przyciągają widzów przed telewizory. Rolnik szuka żony osiem, niebawem wszystko się wyjaśni już niebawem wszystko się wyjaśni, a uczestnicy programu wybiorą swoje partnerki i partnerów, z którymi chcą budować trwały związek. W Kazimierzu Dolnym właśnie nagrywany był kolejny finałowy odcinek programu. To właśnie tam od kilku lat odbywa się ostatnie wspólne spotkanie bohaterów i ich kandydatów. Kamila, Elżbieta, Stanisław, Kamil i Krzysztof dokonali swoich wyborów i dowiemy się, jak im się układa. Rolnik szuka żony Rolnik szuka żony osiem, Kamila niezdecydowana, Stanisław tajemniczy, osiem. Odcinek Rolnik szuka żony, będzie dziewiąta edycja. T V P ogłosiła casting. Dziewczyna, która mi się podoba pod względem charakteru i humoru, jest moim odzwierciedleniem. Wzajemnie się wspieramy, a nasze rozmowy mają charakter fajnego dialogu. Jest to opiekuńcza osoba, na którą mogę liczyć, wspiera mnie, a w razie potrzeby pocieszy, wyznał dwudziestotrzyletni Kamil z województwa lubelskiego. Ta relacja daje mi dużo radości i energii. Najważniejsze w życiu jest, żeby człowiek nie chodził smutny, tylko by go ktoś z boku co chwilę pobudzał do działania, wtedy można zdobywać świat razem, dodał. Czyżby miał na myśli Asię? Łatwego wyboru nie miała piękna właścicielka pieczarkarni, Kamila. Najpierw odprawiła Jana, a po jego wyjeździe w jej domu zostali Adam i Tomasz, o którym rolniczka mówiła, że jest jej faworytem.
Na początku szukałam wysokiego blondyna, pewnego siebie, zaradnego, bystrego, ale później, im więcej rozmawiałam z innymi ludźmi, tym moja bańka mydlana zaczynała pękać. Doszłam do wniosku, że wygląd nie ma takiego dużego znaczenia, wyznała rolniczka. Szukam mężczyzny, który będzie lojalny i szczery, kogoś zaradnego, bystrego, energicznego, pozytywnego, kto będzie w stanie okiełznać mój charakter i przy którym czułabym się bezpiecznie, dodała. Czyżby słowo szukam oznaczało, że Kamila nikogo nie wybrała w programie? Czy to wpadka podczas nagrywania finałowego odcinka? Rolnik szuka żony osiem, przed finałem jeden dziesięć Rolnik szuka żony osiem, Krzysztof, Elżbieta Czabator, Stanisław Pytlarz, Kamila Woś i Kamil Źródło, Akpa udostępnij kogo wybiorą bohaterowie ósmej edycji, jeszcze nie wiadomo. Na razie Kamila, Elżbieta i Stanisław muszą zdecydować, z kim chcą się dalej poznawać. Tego problemu nie mają już Kamil i Krzysztof, którzy wcześniej podjęli decyzję. Kamil wybrał Asię, a Krzysztof Bogusię. Dziewiąty odcinek wiele wyjaśni. Widzowie T V P jeden obejrzą go w najbliższą niedzielę, czternastego listopada. Czytaj również, Dom Gucci, Lady Gaga zachwyciła na czerwonym dywanie Kurde i szatan wyrzucona z T V P i M jak miłość. Jest oświadczenie aktorki, ale pomyłka. To on jest najseksowniejszym mężczyzną świata. Więcej newsów o filmach, gwiazdach i programach telewizyjnych, ekskluzywne wywiady i kulisy najgorętszych premier znajdziecie na naszym Facebooku Interia Film.